Kiedy miałem 17 lat, pracowałem jako konsultant telefoniczny. Po tym telefonie rzuciłem pracę. Słyszysz mnie? Głos starej kobiety zadyszany, nerwowy, może nawet spanikowany. Z tej strony słyszysz mnie? Słyszysz, Konor, słyszysz mnie? Pewnie niedołążniała, pomyślałem. Proszę pani. Wydaje mi się, że to pomy... Konor! Konor, przyjdź, proszę! Proszę przyjdź! Ktoś jest przy tylnych drzwiach! Z każdym wypowiedzianym zdaniem zdawała się coraz bardziej panikować. Proszę pani! Wykręciła. Konor! On jest przy drzwiach! Nosi maskę, boję się! Proszę przyjdź! Wcisnąłem przycisk pomocy, aby wezwać mojego przełożonego. Coś szeptała nieustannie, ale zacząłem do niej mówić, ostrożnie podkręcając głośność na maksimum. Proszę pani, powiedziałem. Ja nie jestem Conor. Może poda nam pani swój adres, żebyśmy mogli wezwać dla pani policję. Conor, boję się. Przerwała na chwilę, po czym mówiła dalej. Och, jeśli to ty, Elana, proszę powiedz Tatusiowi, żeby przyszedł. Mówi twoja babcia. Proszę, powiedz Tatusiowi, żeby przyszedł. Proszę, to ważne. To naprawdę ważne, niech Tatuś do mnie przyjdzie. Powiedz mu, że ktoś tu jest. Powiedz mu, proszę, szybko, Elana! Mój szef, młody człowiek o imieniu Frazer, podszedł i założył na głowę drugie słuchawki. Proszę pani, powiedziałem. Proszę podać nam pani adres i Elana, proszę. Proszę, powiedz Statusiowi, żeby przyszedł. Proszę, zrób to dobrze. Wiesz, że cię nie słyszę. Proszę, po prostu powiedz Statusiowi, żeby przyszedł. Elana, proszę! Wyświetlacz pokazywał tylko jej miasto, miejscową pogodę i jej nazwisko pani Ensch. Frazer wcisnął przycisk ID rozmówcy. Ze słuchawki dobiegł dźwięk tłuczonego szkła. O mój Boże, zniszczył drzwi! Konor, wdarł się przez drzwi! Czemu nic nie robisz? Na wyświetlaczu pojawił się numer pochodzący z drugiej strony kraju. Pod nim czerwonymi literami napisany był adres i nazwisko stałego klienta. Pani Entz, powiedziałem, proszę zamknąć. Usłyszałem kroki. Ona wrzasnęła. Drzwi zostały zatrzaśnięte. Zamknięte na klucz. Frazer wyjął swoją komórkę z kieszeni i zadzwonił na policję. Konor, on jest w środku. Jest w środku! Widziałem, jak Frazer rozmawia przez telefon. Głos kobiety stał się bardziej jazgotliwy. Czemu nie przychodzisz, proszę, czemu nie przychodzisz? Proszę pani, powiedziałem. Proszę się uspokoić. Zadzwoniliśmy na policję. Wkrótce u pani będą. Głośny łomot. Pani Enż zaczęła płakać. Czemu nie przychodzisz? Wyszeptała. Kolejny głośny łomot brzmiało jak pękające drewno. Pani Ensz krzyknęła, frazer odłożył swoją komórkę i znów założył słuchawki. Policja wkrótce przyjedzie, powiedział. On jest w domu, odrzekłem. Nie mam niczego, proszę, nie mam nic wartościowego! Możesz wziąć telewizor i biżuterię, wszystko proszę, tylko nie. Mój syn do mnie przyjdzie. Mój syn jest silny, wie jak faj. Wa... Głośny trzask. Mój syn, zrobi ci krzywdę, odejdź, zostaw mnie w spokoju. Kolejny głośny trzask. Dźwięk upadającego drewna. Pani Enż krzyknęła. Dźwięk pustego w środku plastiku upadającego na twardą podłogę, szum. Fraser i ja spojrzeliśmy na siebie z szeroko otwartymi oczami. Nagle dźwięk powrócił. Jej głos był teraz słaby, jakby z oddali. Proszę, nie rób mi krzywdy, ja nic nie mam. Powolne i ciężkie kroki. Jej głos był piskliwy, niemal łamiący się. Czemu to robisz? Czemu? Następnie usłyszeliśmy uderzenie. Pani Enż krzyknęła. Coś miękkiego i ciężkiego upadło na podłogę. Przez kolejne trzy minuty były tylko trzy rodzaje odgłosów. Łkanie, uderzenia, a po każdym uderzeniu coś pomiędzy jękiem i wrzaskiem. Nagle płacz ustał. Jęki też. Męski głos. Czemu? zapytał. Zaczął się śmiać. Frazer i ja znieruchomiliśmy. Naprawdę pytasz czemu? Kolejne uderzenie. Za długo już jesteś na tym świecie, nie jesteś tu więcej mile widziana. Ruinujesz każdy mój dzień i noc swoją cholerną bezradnością. Muszę wszystko robić za ciebie i co dostaję w zamian? Elana lubi Cię bardziej niż mnie. Kolejne uderzenie, po którym nastąpił odgłos złamanych kości. Śmiał się. Kroki powoli zniknęły w oddali.